Nazywam się Kinga Rudkowska-Piekarz, jestem licencjonowanym przewodnikiem po Krakowie, w tym po trasie pamięci oraz byłym niemieckim obozie koncentracyjnym KL Plaszow. Więźniem obozu była siostra mojej babci, która jako 19-letnia dziewczyna została aresztowana przez gestapo i po brutalnym śledztwie znalazła się w obozie koncentracyjnym. Dosłownie na tydzień, 2 tygodnie po zdobyciu uprawnień do prowadzenia po obozie KL Plaszow postanowiłam zaprosić kilka osób mi bliskich z rodziny i znajomych, aby pokazać im teren byłego niemieckiego obozu KL Plaszow. Przede wszystkim było duże zaskoczenie na temat tego, że obóz właśnie powstał na dwóch cmentarzach, bo tego tak nie widać, bo tych cmentarzy oczywiście też nie widać, ale są pozostałości. My o tym wiemy, ile zostało też grobów, oczywiście w szczątkowej formie, ale to było bardzo duże zaskoczenie i dla mnie to jest takie też meritum, że dlaczego też nam to powinno zostać upamiętnienie. My de facto niszczymy cmentarz do tej pory. To było coś takiego pierwszego, o czym ja nie zdawałam sobie specjalnie sprawy, bo dla mnie to już była taka normalna rzecz, a opowiadając widziałam, że to było takie bardzo duże, duże zdziwienie. Mówię o osobach, które urodziły się w Krakowie, które tutaj mieszkają od wielu lat. Myślę, że ludzie po prostu nie zagłębiają się w tematykę i nie zdają sobie dokładnie z tego sprawy, co tam było, bo owszem, są tablice, ale dopiero kiedy się przejdzie tym terenem, kiedy możemy wskazać konkretne miejsca, gdzie mieściły się dane budynki, dane baraki, czy też no, oczywiście miejsca masowych egzekucji, masowych grobów, to wtedy to robi naprawdę takie inne wrażenie na zasadzie, aha, teraz rozumiem. Od samego początku byłam za tym, aby była jak najmniejsza ingerencja w sam obóz i zgodnie z projektami tak to właśnie ma wyglądać. Ta ingerencja ma być minimalna, to ma być właściwie tylko może wytyczenie ścieżek, może więcej informacji na temat samego obozu, a cała infrastruktura, która ma powstać, to ma powstać poza terenem obozu, w miejscach, które są teraz niezaadoptowane. I dla mnie stworzenie takiej instytucji, która jest dedykowana obozowi KL Plaszow oraz jego upamiętnienia, jest de facto złożeniem hołdu każdej jednej osobie, która przeszła przez piekło obozowe, każdej jednej osobie z kilkudziesięciu tysięcy osób, które przeszły przez obóz oraz kilku tysiącom osób, które zostały zamordowane na terenie obozu.